Witajcie. Martwię się, czy Twoja pompka się włączy, jak ma mało miejsca. Jest na to rozwiązanie. Pompka bez pływaka. Będziemy za chwilę ją testować. Zapraszam Was, żebyście zobaczyli, czym ona się różni od zwykłej, standardowej z pływakiem. Zaczynamy. No i zobaczcie, mamy coś takiego. Firma Flora. Jest to pompka. Zaraz ją wyciągniemy. O takich parametrach są różne moce, czyli 400, 550, 750, 900 watów. Wydajności od nich. My mamy akurat tą 750. Dobra, tu jeszcze jakieś parametry techniczne ewentualnie pokażę Wam akurat tego modelu. Dobra. Co jest w niej takiego nietypowego od tych pompek, co Wam pokazywałem, tych wiecie, z pływakiem? Jeżeli masz na przykład w piwnicy woda ci się zbiera, nie wiem, masz jakiegoś rzomki, otwór wąski i boisz się, że ten pływak może się zawiesić. No to przychodzi taka pompka, która ma pływak wbudowany, jakby to powiedzieć, w swojej konstrukcji. Zobaczmy, co nam tu producent daje. A, ten zawór zwrotny akurat nie był w zestawie. Przyłączę do wężów. O. Dobra. Tak to wygląda. Jest kawał maszyny. Może czekajcie, pójdę po miarkę i Wam zmierzę. Bo wiesz, będziesz miał ten swój otwór, to będziesz wiedział, czy ci ona po prostu tam wejdzie. Powiem tak, tutaj jest 23, to jest takie na ciasno. I teraz na szerokość, zaraz Wam powiem, tak licząc po dolnej obudowie, no to 19. Wysokość 36, tak mniej więcej do tego gwintu, nie? Dobra, co ona tu jeszcze? Tutaj jest ten cały jej mechanizm, czyli wodę sobie tu zaciąga, ten pływak tutaj działa. Jak słychać, nie wiem czy słychać, jest takie pyknięcie. Zrobimy taki test, że wrzucę ją do wiadra i będę ją, jakby powiedzieć, zalewał. Tutaj jest opcja, jak to przełączysz do góry, ten pływak opada i ona pracuje non-stop. Ale to wtedy musisz, jakby to powiedzieć, włączać ją z jakiegoś przycisku.
A tutaj jest automatycznie. Dobra, co tu sobie poskładamy? Poskładamy sobie może, ja już mam z tamtej pompy przygotowany taki, tu jest o-ring, widzę. Złożymy sobie na szybko złączkę przewód, czyli wiecie, o co chodzi, na coś takiego, żeby szybko wpiąć i pójdziemy sobie z nią tutaj do tego wiaderka. Wiaderko, zobaczcie, jest puste. Idę po konewki z wodą i będziemy to zaraz zalewać. Dobra, idziemy z nią do tego wiaderka. Mówię, ustawiona jest w automacie. Wsadzimy ją do tego wiaderka. Ciach. Przewód sobie zaraz przygotujemy. Tak. Ja tu wezmę taki krótki szlaufik, żeby tylko, to mówiąc, nas nie popryskało. I co? Zaleję ją troszkę wodą. Tak. Nie wiem, ile to ma. 5 litrów tu jest. Będę miał chyba mało tej wody. Dobra, włączę ją i nie powinna niby wystartować, tak? No i cisza jest. Jest cisza. Zobaczcie, nic tu nie leci. I będę ją zalewał. Ciach. Oj, będę miał mało tej wody. Ona gdzieś, później ją jeszcze wyciągniemy, zmierzymy, na jakiej wysokości ten pływak łapie. Jeszcze, jeszcze. Dobra, tu jest około 10 litrów. Dobra, idę po wodę. Dobra, zróbmy jeszcze taki teścik tej wody. Wsadzę ten meter i 16 centymetrów. Dobra, dolewamy. I ja będę widział, kiedy ona się włączy. 18, 19, 20 cm, 21. O kurde, ale ruszyła. No, ma moc i wyłączyła się. Dobra, 13 cm zostaje poziomu na dole. Dobra, widzieliście, jak to ruszyło i no i widzieliście, 22 cm potrzebuje, czyli jak będziesz miał w domu, w piwnicy woda ci się będzie zbierać, tak? I nie jesteś pewny za tą pompkę, o, tą z pływakiem, bo nie wiesz, czy on gdzieś się nie zawiesi, masz mało miejsca i czy jak nie przyjdziesz do piwnicy i będzie zalana, tak? Więc to rozwiązanie w porównaniu do tego, no jest, widzieliście, dużo lepsze. 21 cm już się zaczęła odpalać. No i co? Cena to zależy od sklepów, musicie sami poszukać. Ja Wam pokazałem, jak ona się nazywa. Jeszcze raz może wrócimy do tego. Zobaczcie, jest to Flora. Tak to wygląda. Moce, to wszystko zależy, jaką potrzebujecie wydajność tej pompki, tak? No i co? Ogólnie fajnie, cichutko chodzi. Nie wiem, czy nawet żeście słyszeli, jak ona ruszyła. W zestawie jeszcze, co tu był tutaj? Jest sznurek, czyli jakbyś się musiał gdzieś zatopić w głębszej, jakby powiedzieć, otworze, czy tam dziurze, czy zwał jak zwał. Ciężka nie jest. Waży tak naokoło, no wiadomo, teraz jest z wodą, ale tak strzelę, że gdzieś koło 4 kg więcej nie będzie miała. Dobra, jeszcze zobaczmy, czy to faktycznie tak wyszło, jak ja mówiłem. No tak, 21 jest tutaj do tej pierwszej kreski, tak? O, jak ja ją teraz dźwigłem, to się załącza. I tutaj, co Wam mówiłem, jest przycisk, że ona może iść na stałe, tak? Dobra, no to szybki teścik takiej pompki. Pozdrawiam Was do odwiedzania kanału. Na innym kanale, Boże, na innym, inne filmy były też do pompki Pompka była testowana ta i jeszcze taka ruska do wężów elastycznych. W sumie moglibyśmy zrobić jeszcze taki test, czy ona se po prostu może poradzi, bo to w sumie dużo nas tu nie kosztuje. Włączymy przewoda, teraz ja już go będę trzymał i zobaczymy, czy ona ma tyle ciśnienia, żeby go rozciągnąć. Dobra, zalejmy ją. Jeszcze jej brakło. Czekaj, zobaczę. Dobra, jeszcze. Tutaj mam wodę. No. Wiadomo, że tu potrzebuje ciśnienia. Trzeba by ją troszkę przydławić. No, ale nie rozciąga się ten szlauf dość mocno. Ale wypompać wypompię takim wężem elastycznym. Dobra. Wszystko mamy. Wszystko wiemy. Jakieś pytania, komentarze czy coś, piszcie. Trzymajcie się, hej.